Ludzie tłoczą się w pociągach, powiedział mały książę, nie wiedząc, czego szukają, dlatego są podnieceni i kręcą się w kółko. A potem dorzucił, nie warto. Studnia, którą znaleźliśmy, nie przypominała zupełnie studni saharyjskich. Studnie saharyjskie są po prostu dziurami wykopanymi w piasku. Ta natomiast przypominała wiejską studnię, lecz nigdzie nie było wioski. Zdawało mi się, że śnie. To zadziwiające, powiedziałem do małego księcia. Wszystko jest przygotowane. Blok, lina, wiadro. Zaśmiał się, chwycił linę, puścił blok w ruch. Blok jęknął, zazgrzytał jak stara chorągiewka na dachu po długotrwałym bezruchu. Słuchaj, obudziliśmy studnię i ona śpiewa. Nie chciałem, aby się męczył. Pozwól mi, to za ciężkie dla ciebie. Powoli wyciągałem wiadro aż do cembrowiny. Postawiłem je równo. W uszach dźwięczał mi śpiew bloku, a w falującej jeszcze wodzie widziałem drgające słońce. Chcę napić się tej wody, powiedział mały książę. Daj mi. Zrozumiałem już, czego szukał. Podniosłem wiadro do jego warg. Pił, mając oczy zamknięte. To było tak piękne, jak święto. To było czymś więcej niż pożywieniem. Ta woda zrodzona była z marszu pod gwiazdami, ze śpiewu bloku, z wysiłku mych ramion. Sprawiała radość sercu, jak podarek. Świeczki na choince, muzyka na pasterce oraz słodkie uśmiechy opromieniały prezenty, jakie otrzymywałem na Boże Narodzenie, gdy byłem małym chłopcem. Ludzie z twojej planety, powiedział mały książę, hodują 5000 róż w jednym ogrodzie i nie znajdują w nich tego, czego szukają. Nie znajdują, odpowiedziałem, a tymczasem to, czego szukają, może być ukryte w jednej róży lub w odrobinie wody. Oczywiście, odpowiedziałem. Mały książę dorzucił, lecz oczy są ślepe. Szukać należy sercem. Napiłem się, oddychałem głęboko. O wschodzie słońca piasek jest koloru miodu. Cieszyłem się tym kolorem miodu. Jak mogłem przypuszczać, że oczekiwało mnie cierpienie? Powinieneś dotrzymywać obietnicy, powiedział cichutko mały książę. Siedzieliśmy znów razem. Jakiej obietnicy? Widzisz, kaganiec dla baranka. Jestem odpowiedzialny za mój kwiat. Wyciągnąłem z kieszeni moje szkice. Mały książę zauważył je i śmiejąc się powiedział: Twoje baobaby przypominają trochę główki kapusty. Och, byłem tak dumny z tych baobabów. <laughs> Twój list z takimi uszami, które przypominają rogi, są za długie. I śmiał się dalej. Jesteś niesprawiedliwy, mój przyjacielu. Mówiłem, że poza wężem boa, zamkniętym i otwartym, nigdy nie umiałem nic rysować. Och, twoje rysunki nie są takie złe, pocieszał. Dzieci poznają się na nich.
Narysowałem kaganiec. Ścisnęło mi się serce, kiedy mu go pokazywałem. Masz plany, których nie znam. Nie odpowiedział mi na pytanie. Wiesz, mój przyjazd na ziemię... Jutro jest rocznica, powiedział i po chwili milczenia dodał. Spadłem niedaleko stąd. I poczerwieniał. Znowu z niewiadomych przyczyn zrobiło mi się dziwnie smutno. Postanowiłem go o coś zapytać. Więc to nie przez przypadek przechadzałeś się tutaj samotnie o 1000 mil od zamieszkałych terenów, kiedy poznałem cię 8 dni temu? Powróciłem na miejsce, na które spadłeś? Mały książę poczerwieniał jeszcze bardziej. Wahając się, dorzuciłem. A może z powodu rocznicy? Mały książę zaczerwienił się. Nigdy nie odpowiadał na pytania, ale kiedy ktoś się rumieni, to tak, jakby mówił tak, prawda? Wiesz, powiedziałem mu, boję się. Tym razem odpowiedział mi. Musisz teraz pracować. Musisz iść do swojej maszyny. Będę tu czekał na ciebie. Wróć jutro wieczorem. Nie uspokoiło mnie to. Przypomniała mi się historia lisa. Decyzja oswojenia niesie w sobie ryzyko łez.